To świadczenie już trafia na konta tysięcy emerytów w Polsce i co najważniejsze, jest wypłacane co miesiąc, dożywotnio, niezależnie od wysokości emerytury. Mówimy o dodatkowych 270 zł miesięcznie, które wpływają na konto najpóźniej do 15 dnia każdego miesiąca. Dla wielu seniorów to realna ulga w domowym budżecie, pieniądze na leki, rachunki albo spokojniejsze życie, bez ciągłego liczenia każdej złotówki. Co jednak najważniejsze, wielu uprawnionych emerytów wciąż nie wie, że takie świadczenie im przysługuje, a to oznacza, że pieniądze po prostu przepadają. I właśnie dlatego ten materiał jest tak ważny. Nazywam się Dawid i w tym nagraniu krok po kroku wyjaśnię, kto dokładnie może dostać ten dożywotni dodatek, jakie warunki trzeba spełnić i gdzie złożyć wniosek, aby nie stracić ani jednej wypłaty. Proszę, zostań ze mną do końca, bo jeśli obejrzysz tylko fragment albo pominiesz część materiału, możesz nie zrozumieć kluczowych zasad i przez to uznać, że to świadczenie cię nie dotyczy. A to byłby błąd, który może kosztować cię tysiące złotych w skali lat. Ten dodatek nie jest jednorazową zapomogą ani czasowym wsparciem. To stałe, dożywotnie świadczenie, wprowadzone już kilka lat temu, które w 2025 roku wynosi dokładnie 272 zł miesięcznie brutto, ale w praktyce wielu seniorów mówi o nim jako o 270 zł co miesiąc. W ciągu jednego roku daje to ponad 3200 zł, a przez kolejne lata znacznie więcej. Co istotne, pieniądze te są wypłacane niezależnie od emerytury z ZUS, nie zmniejszają innych świadczeń i nie trzeba z nich rezygnować, aby je otrzymać. Ale tu pojawia się pytanie, które zadaje sobie wielu widzów. Dlaczego nie każdy emeryt o tym wie i dlaczego nie wszyscy dostają te pieniądze automatycznie? Odpowiedź nie jest oczywista, bo wszystko zależy od wykonywanego w przeszłości zawodu, stażu oraz spełnienia konkretnych warunków, o których rzadko mówi się w prosty sposób. Właśnie dlatego tak wielu seniorów dowiaduje się o tym dodatku przypadkiem, z internetu, od znajomych albo zbyt późno. W tym materiale jasno powiem, kto ma prawo do tego świadczenia, jakie lata pracy są brane pod uwagę, jak potwierdzić swój udział w określonych działaniach oraz gdzie dokładnie złożyć wniosek, żeby pieniądze zaczęły wpływać na konto. Wyjaśnię też, czy to świadczenie jest opodatkowane i dlaczego niektórzy dostają decyzję szybciej niż inni. Jeśli zależy Ci na rzetelnej informacji, spokojnym wyjaśnieniu bez straszenia i bez plotek, koniecznie obejrzyj ten film do samego końca. Tylko wtedy zobaczysz pełny obraz i dowiesz się, czy ten dożywotni dodatek w wysokości 270 zł miesięcznie dotyczy właśnie Ciebie lub kogoś z Twoich bliskich. A jeśli chcesz być na bieżąco z informacjami o ZUS i świadczeniach dla seniorów, zostaw subskrypcję i kliknij przycisk Lubię to.
bo takie wiadomości naprawdę mogą zmienić codzienne życie. W dzisiejszym materiale, drodzy seniorzy, przyjrzymy się dokładnie temu, jak działa dożywotni dodatek do emerytury, który wynosi 270 zł miesięcznie i trafia na konto każdego uprawnionego seniora najpóźniej do 15 dnia miesiąca. To nie jest chwilowa pomoc, to nie jest świadczenie, które trzeba odpracować lub które zależy od innych świadczeń, to stały miesięczny dodatek, który może realnie poprawić komfort życia wielu osób w Polsce. Nazywam się David i chcę Wam pokazać krok po kroku, jak sprawdzić, czy macie do niego prawo, jak przygotować wszystkie dokumenty oraz gdzie złożyć wniosek, aby nie stracić ani jednej złotówki. Warto zostać ze mną do końca, bo tylko wtedy zrozumiecie wszystkie szczegóły i dowiecie się, jak maksymalnie skorzystać z tego świadczenia. Ten dodatek, znany również jako świadczenie ratownicze, przysługuje emerytowanym strażakom, ochotnikom i ratownikom górskim. Warunkiem jego przyznania jest określony staż pracy w akcjach ratowniczych. Dla mężczyzn jest to 25 lat, a dla kobiet 20 lat. Do niedawna obowiązywały dodatkowe wymagania dotyczące ciągłości stażu, jednak nowelizacja przepisów w 2025 roku znacznie uprościła zasady. Teraz do wymaganego okresu zalicza się nie tylko realny udział w akcjach ratowniczych, ale również udział w szkoleniach i ćwiczeniach. To ogromna zmiana, bo oznacza, że więcej osób może teraz ubiegać się o świadczenie, które wcześniej mogło im umknąć tylko z powodu formalności. W praktyce oznacza to, że seniorzy, którzy wcześniej myśleli, że nie spełniają wymogów, mogą teraz złożyć wniosek i otrzymywać dodatek co miesiąc. Pieniądze te wpływają na konto każdego uprawnionego najpóźniej do 15 dnia miesiąca, a ich wysokość w 2025 roku wynosi dokładnie 272 zł, co w skali roku daje ponad 3200 zł ekstra. To realna kwota, która może być wykorzystana na leki, rachunki, drobne przyjemności, a nawet drobne inwestycje w zdrowie czy dom. Dla wielu seniorów takie dodatkowe środki znaczą naprawdę dużo, zwłaszcza w czasach rosnących kosztów życia. Jak sprawdzić, czy jesteśmy uprawnieni do tego świadczenia? Pierwszym krokiem jest zebranie dokumentów potwierdzających nasz udział w akcjach ratowniczych. Muszą one zostać poświadczone na piśmie przez 3 osoby, z których co najmniej jedna pełniła funkcje publiczne lub była zatrudniona w Urzędzie Administracji Samorządowej w czasie, gdy braliśmy udział w akcjach. To poświadczenie jest kluczowe, ponieważ bez niego ZUS nie może przyznać dodatku. Warto więc zadbać o to wcześniej i skontaktować się z byłymi współpracownikami lub Komendą Straży Pożarnej, aby zdobyć wszystkie wymagane podpisy. Kolejnym krokiem jest złożenie wniosku o świadczenie ratownicze. Wniosek składa się u komendanta powiatowym lub miejskim Państwowej Straży Pożarnej. Warto zrobić to osobiście lub wysłać pocztą poleconą, aby mieć potwierdzenie złożenia dokumentów. Po otrzymaniu wniosku ZUS weryfikuje dokumenty i wydaje decyzję. Proces ten może potrwać kilka tygodni, ale po jego zakończeniu świadczenie jest wypłacane co miesiąc, automatycznie i bez dodatkowych formalności.
Niektórzy seniorzy zastanawiają się, czy świadczenie jest opodatkowane. Tak, podlega opodatkowaniu i jest uwzględniane w informacji PIT-11, ale nie oznacza to, że tracicie znaczną część pieniędzy. Podatek jest naliczany w standardowy sposób, a kwota, która trafia na konto, nadal daje realne wsparcie w codziennym życiu. Warto też wiedzieć, że dożywotni dodatek do emerytury nie wpływa na inne świadczenia z ZUS, ani na podstawową emeryturę. Oznacza to, że można go otrzymywać równocześnie z innymi świadczeniami, co sprawia, że całkowite wsparcie finansowe dla seniora może być znacznie większe. To prawdziwa szansa dla tych, którzy szukają dodatkowych źródeł pieniędzy bez konieczności pracy czy dodatkowych formalności. Dla wielu seniorów najważniejsze jest, że świadczenie jest stałe i pewne, a jego wysokość co roku podlega waloryzacji. Więc kwota 272 zł w 2025 roku może rosnąć w kolejnych latach. To oznacza bezpieczeństwo finansowe, na które wielu emerytów czekało przez lata. Jeśli macie znajomych lub rodzinę, którzy są strażakami ochotnikami lub ratownikami górskimi, warto przekazać im tę informację, bo wielu z nich wciąż nie wie, że mogą otrzymać te pieniądze. Podsumowując, dożywotni dodatek do emerytury to realna szansa na poprawę jakości życia seniorów w Polsce. Aby z niego skorzystać, wystarczy sprawdzić swój staż pracy w akcjach ratowniczych, zdobyć poświadczenia i złożyć wniosek u odpowiedniego komendanta. Pieniądze wpływają regularnie, co miesiąc i mogą być wykorzystane według własnych potrzeb, na leki, rachunki czy inne wydatki. Zachęcam Was, drodzy seniorzy, aby nie odkładać tego na później. Im szybciej złożycie wniosek i dopełnicie formalności, tym szybciej zaczniecie otrzymywać te dodatkowe środki. Nazywam się David i będę Wam towarzyszył w każdym kroku, abyście mogli spokojnie i bez stresu skorzystać z prawa do świadczenia, które realnie poprawi Waszą sytuację finansową. Pamiętajcie, aby obejrzeć cały materiał, ponieważ tylko w pełni zrozumiecie wszystkie warunki, wymagania i możliwości, jakie daje dożywotni dodatek do emerytury. Warto również przyjrzeć się dokładnie temu, jakie działania są wliczane do okresu uprawniającego do świadczenia. Wcześniej wymagano pełnej ciągłości stażu, co oznaczało, że jeśli senior miał przerwę w aktywności ratowniczej, mógł zostać wykluczony z możliwości otrzymania dodatku. Jednak po nowelizacji przepisów w 2025 roku do okresu zalicza się nie tylko faktyczne akcje ratownicze, ale także udział w szkoleniach, ćwiczeniach i kursach, które są integralną częścią pracy ratownika.
To oznacza, że nawet osoby, które nie brały udziału w każdej akcji, ale systematycznie uczestniczyły w przygotowaniach i szkoleniach, mogą teraz ubiegać się o świadczenie i otrzymać regularną wypłatę. Co więcej, potwierdzenie udziału w akcjach ratowniczych wymaga podpisów trzech osób, w tym jednej osoby pełniącej funkcje publiczne lub zatrudnionej w administracji samorządowej. To formalność, która może wydawać się skomplikowana, ale w praktyce wielu seniorów odkrywa, że uzyskanie takich poświadczeń jest łatwiejsze, niż myśleli. Wystarczy skontaktować się z byłymi współpracownikami lub komendą straży pożarnej i wyjaśnić sytuację. Urzędnicy oraz byli koledzy zwykle chętnie pomagają w takich formalnościach, ponieważ chodzi o realną pomoc finansową dla osób, które całe życie poświęciły ratowaniu innych. Niezwykle istotne jest także to, że świadczenie to nie podlega wstrzymaniu ani zawieszaniu w przypadku innych przychodów czy emerytur. W praktyce oznacza to, że senior, który otrzymuje podstawową emeryturę z ZUS, może dodatkowo otrzymywać 270 zł miesięcznie bez żadnych komplikacji. Dzięki temu łączna kwota świadczeń może znacząco poprawić komfort życia i pozwolić na spokojniejsze planowanie wydatków. Kolejnym elementem, który często budzi pytania wśród seniorów, jest sposób wypłaty. Świadczenie ratownicze jest przelewane co miesiąc na konto bankowe, a środki powinny znaleźć się na koncie najpóźniej do 15 dnia miesiąca. Dla wielu osób to ogromna zaleta, ponieważ pozwala na przewidywalne planowanie domowego budżetu i unikanie niespodzianek finansowych. Regularność i stabilność tych wypłat sprawiają, że świadczenie staje się realnym wsparciem w codziennym życiu. Nie można zapominać również o tym, że świadczenie podlega standardowemu opodatkowaniu. To oznacza, że należy je uwzględnić w rocznym zeznaniu PIT-11, jednak podatek nie odbiera znaczącej części dodatku. Dla seniorów to dodatkowa kwota, która realnie wpływa na ich możliwości finansowe i pozwala na wygodniejsze życie, zwłaszcza w sytuacjach, gdy trzeba pokryć nieprzewidziane wydatki czy kupić leki, które w ostatnich latach znacznie podrożały. Dzięki tym wszystkim informacjom seniorzy mogą podejść do składania wniosku świadomie i przygotować wszystkie dokumenty bez stresu. Wiedza o tym, kto może otrzymać dodatek, jakie działania są wliczane do stażu, jakie dokumenty trzeba przygotować i gdzie je złożyć, pozwala na szybkie i bezproblemowe uzyskanie świadczenia. To klucz do tego, aby nikt nie stracił pieniędzy, które mu się należą.